Cześć, witam Was na moim kanale PiantaDance i w dzisiejszym filmie przychodzę do Was z tutorialem o tym, jak zrobić drag step. Co to w ogóle jest? Jest to takie jazzowe przejście. Można używać tego elementu z techniki tańca jazzowego do przejścia w inne ustawienie na przykład. Albo po prostu jako smaczek do choreografii. Ok, drag step zaczynamy z otwartej pozycji. Jeżeli robimy na prawą stronę, to prawa noga jest wysunięta na point i teraz wchodzimy sobie na relevé, na palce, przechodzę i w tym kroku chodzi o to, żeby przeciągnąć, przesunąć nogę po podłodze. Zobaczcie jeszcze raz. Wysunięta noga, druga jest na lekkim, minimalnym plie. Raz, przeciągam po podłodze i raz, krok krzyżuj. Jeszcze raz. Raz i krzyżuj. Można dodać ręce, które są banalne, idą do góry i w dół. Do góry i w dół. Spróbujmy jeszcze raz. Raz i dół. Pamiętajcie o tym, że w tym kroku chodzi o to, żeby nogę przeciągnąć po podłodze. Czyli wystawiam prawą albo lewą nogę, w zależności od tego, w którym kierunku będę szła. My idziemy w tamtym, więc moja prawa noga. Wchodzę na palce, przeciągam nogę i schodzę. Dodajemy ręce. I raz, i raz, i. Można ten krok zrobić tak jak my teraz, czyli po linii prostej, ale możemy spróbować też po kole. Nic nam się nie zmienia, zmienia nam się jedynie kierunek. Spróbujcie ze mną. I raz, przeciągam nogę, krzyżuję, zmieniam kierunek. Dwa i zmieniam. Trzy i zmieniam. Cztery i zmieniam. Jeszcze raz powoli wytłumaczę Wam nogi. Wyciągamy prawą nogę, przechodzimy na palce i przeciągam nogę. Natomiast kiedy robię to szybko, to ja przesuwam się. To jest najważniejszy element.
Przesunięcie się. I dopiero zejście w plié, nogi są skrzyżowane. Ciągnę po podłodze i krzyżuję. Ciągnę, krzyżuję. Ciągnę, krzyżuję. Góra, dół, góra, dół. Standardowo, ale jak wymyślicie jakieś inne, to dlaczego nie? No ja uważam, że jak najbardziej próbujcie. Spróbujmy całość. 7 i raz, i 2, i 3, i. Ok, korzystając z tego, że jestem po tej stronie, spróbujmy na lewą nogę zrobić dokładnie to samo. Wystawiamy lewą nogę i raz, i dół. Raz, i dół. Raz i dół. Mam nadzieję, że udało Wam się zrobić wszystko perfekcyjnie. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, zostawcie łapkę, jeżeli filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na naszego nowego Instagrama PiantaDance Studio. I jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie to zróbcie. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!